Goplana, która była świadkiem zamordowania Aliny, po śmierci dziewczyny rozmawia z Balladyną. Łza stracona. Ach, każdej łezki brylantowej szkoda, kiedy nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Jutro wymawiać będziesz okrutnicy, że cię dręczyła z rana do poranku. Ukryj się, Skierko, patrzaj, Balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina, okropnie blada, z rozpuszczonym włosem. Ja twarz zakryję i pod wierzbą siędę, będę mówiła do niej siostry głosem i obłąkaną gryźć będę, gryźć będę. Siostro, czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła, mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Ach, nie dosyć długi nóż twój był, siostro. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomnie, zapomni i powie: siostrzyczko, miałam sen taki, do chaty wieczorem. Nim wyszłaś w ciemne osiny ze świeczką, przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem. Wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki, niech sen wytłumaczy. Ten sen nic nie znaczy. I tylko matka nas połaje, żeśmy za długo zabawiły w borze. Bańka z kryształu, którą wichry wydmą z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną. Ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie z przeznaczeniem spójną, z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką, każda malina ciebie zdradzi. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewa, lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilija albo róża biała i na ślubie, i po ślubie będzie plamami szkarłatu, na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek, ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty.
Odeszła i splamione krwią obmyje szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegłam jej, próżno było ostrzegać. Ta plama nie zejdzie z czoła, ja zaś idę po fali kryształowej biegać. Rzucę ten ciemny obraz zbrodni w jasne koła. Zwierciadlanego gopła, o blasku miesiąca, wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca.